Siedzę sobie na rybach. Kompletnie nic się nie dzieje. Zbliża się wieczór, więc sobie pomyślałem, trzeba wam jakiś makaron na uszy nawinąć. Zobaczcie, jak wodę opuścili. Woda była tutaj do trzciny. Najwyraźniej obawiają się przypływu po tych ulewach. Witam was wszystkich. Nic nie bierze. Nuda straszna. Siedzę już godzinę. Drugą wędkę mam rozłożoną, przyszykowaną na szczupaka. Co z tego, jak nie mogę nawet złapać takiej małej rybki, żeby założyć, zarzucić. Dwa malutkie robaczki, wiadro na rybki przygotowane. No i jak ja to mówię, dupa blada. Nawet nie wiem, czy dzisiaj tą drugą wędkę zarzucę, a w zamrażalniku mam kilka małych rybek zamrożonych, ale pomyślałem sobie, złowię jakąś żywą. No jakoś się na to nie zanosi. Łapy, komentarze mile widziane. Co się ostatnio wydarzyło? Byłem w sklepie swoim ulubionym, gdzie kasjerki, ekspedientki mnie dobrze znają. Zrobiłem, słuchajcie, zakupy, idę do kasy. Po drodze jest regał ze słodyczami, czekoladami, batonami, ptasim mleczkiem. No i babeczka, która często mnie kasuje na kasie, wykłada ptasie mleczko na regały, nie? Spojrzała na mnie, mówię dzień dobry, dzień dobry. Ona jak mnie widzi, to już od razu się śmieje, bo wie, że zaraz jakaś będzie, słuchajcie, beka, że Nygus zaraz coś pewnie zabawnego jej tutaj powie, nie? No i ja tak stanąłem, patrzę, ona już mnie obserwuje, mówię do niej, proszę panią, ale czy to ptasie mleczko to jest ptasie i z jakiego ptaka one, te mleczka pochodzą? Ona tak patrzy na mnie, już się uśmiecha. Mówi, nie wiem, proszę pana, z jakiego ptaka. Mówię, no bo ja, proszę panią, oglądam różne programy o zwierzakach i nigdy nie słyszałem, żeby ptaki dawały mleko. Nigdy nie widziałem też, żeby ptaka ktoś doił. <laughs> Zaczęła się śmiać, stała na drabinie. Mówię, za chwileczkę tutaj chyba z niej spadnie. Chichra się, mówi do mnie, proszę pana, a może nie o tego ptaka tutaj chodzi? Spojrzałem się, zaśmiałem, mówię, to są niezłe jaja. Jak nie o tego ptaka chodzi, to teraz się będę zastanawiał, skąd to ptasie mleczko pochodzi. Mówię, to jest oszustwo jakieś. Dlaczego to się nazywa ptasie mleczko, jak ptaki mleczka nie dają?
Chwilę żeśmy zagadali, żeśmy się pośmiali, poszedłem do kasy. Jakoś wczoraj byłem znów na zakupach i ona biegnie, już z daleka się śmieje. Mówię, proszę panią, ja poczytałem troszeczkę i nie znalazłem takich informacji, żeby ptaki dawały mleczko. Znowu zaczęła się śmiać. Mówię, proszę zmienić nazwę tego artykułu, ponieważ wprowadzacie, mówię, ludzi w błąd. Nie ma czegoś takiego jak ptasie mleczko, ptasie jajka albo coś, to może tak, ale ptasiego mleczka na pewno nie ma. Uśmiała się, poleciała, bo gdzieś się tam spieszyła. No i słuchajcie, co jeszcze zaobserwowałem, ale to może po króciutkiej przerwie wam opowiem, o ile ten filmik przejdzie weryfikację, będę mógł umieścić na nim reklamy. Robi się szaro, mam nadzieję, że jeszcze coś widać. O, nawet jednego brania. Słuchajcie, ostatnio robię coś w kuchni, okna mam uchylone, ponieważ jest ciepło. No i słyszę wrzask jakiegoś chłopczyka, nie? Słyszę wrzask chłopczyka. Wyglądam przez okno, co się tam dzieje, bo pod oknem mam chodnik, patrzę, idzie taka mała mama, mała, no z metr sześćdziesiąt, szczuplutka, a z nią idzie syn, może, nie wiem, no z dziesięć lat miał ten chłopiec. No i słuchajcie, beczy tak i się drze tak, że myślałem, że coś mu się naprawdę dzieje. Jakiś Mazepa rozpieszczony, nie? No i ta mama mówi tam do niego, stanęła akurat na wprost mojego okna, mówi, uspokój się, nie kupię ci, nie wiem o co chodziło, już masz tyle tych zabawek i tak się nimi nie bawisz. A on wisi, słuchajcie, na ręce u tej mamy, nie! I tam się drze, no normalnie tak się darł, że swoich myśli w domu nie słyszałem, nie? No i mówię, kurde, ciekawe o co tutaj chodzi, jaki będzie dalszy przebieg tej akcji, nie? No i słuchajcie, ja tak patrzę, a ona mu tam tłumaczy, żeby się uspokoił, żeby to. Nic na niego nie działało. W pewnym momencie widzę, ta mamuśka się wkurzyła na tego młodego. Aj tam będziesz mi tutaj robił jakieś histerie, powiedziała do niego. Słuchajcie, ja byłem naprawdę w szoku. Ona, mówię, taka mała, chuda była. Nagle jak go złapała, wzięła go na ręce I sobie z nim poszła. Tak jak mówię, on miał gdzieś z dziesięć lat i ważył co najmniej z dwadzieścia pięć kilo. Tak na oko, no nie był malutki, chudziutki, tylko taki grubasek, a ona taka mała. Ale jak ją adrenalina jej się podniosła, jak ją nerwy szarpnęły, to słuchajcie, złapała go normalnie jak piórko, wzięła go i poszła z nim. Mówię, ale słuchajcie, jaja, a tak często się słyszy, że panie nie mają siły, trzeba im wnieść zakupy, trzeba im pomóc. Takie są słabe usze, ale jak trzeba, to chłopa prawie dwadzieścia kilo szarpnęła normalnie jak piórko i zabrała ze sobą i z nim jeszcze poszła. Sobie pomyślałem, ona byłaby w stanie nawet mnie chyba zabrać ze sobą, jakbym jej podskakiwał, coś pyskował, to by mnie wzięła, albo jakbym dał w palnik, bania u cygana do rana, chociaż jak wiecie, ja nie piję. Ostatnio muszę wam powiedzieć, lekko wypity, lekko wypity, gdzie poczułem, że coś wypiłem, byłem jakoś cztery lata temu. No, cztery lata temu byłem lekko dziabnięty, jak to się mówi. Mojemu kumplowi tam w Niemczech urodziła się córka. No i żeśmy się wszyscy spotkali, żeśmy tam trochę poświętowali, no i wypiłem chyba dwa driny za dużo, no i poczułem. Następnego dnia też poczułem, ale nie byłem na jakiejś wielkiej bani, ale w każdym bądź razie ta pani, jakbym był na wielkiej bani, to ona nawet mnie chyba, jakby się wkurzyła, to by mnie szarpnęła, zarzuciła sobie na barana i mnie ze sobą zabrała. No to nie wiem właśnie skąd się to bierze, że panie nie mają siły i tak dalej. Kiedy potrzeba, naprawdę potrafią zaskoczyć, skąd w nich się tyle siły bierze. Pełno ludzi tutaj. O, zobaczcie, na koniach tutaj też jeżdżą. No już któryś raz z kolei widzę, jak tutaj panie brzegiem sobie na koniach śmigają. Ciekawe, jaką mają bieliznę, jakie mają te siedziska do ujeżdżania tych koni. Czy takie zwykłe płaskie, czy może tam coś jest, bo tak na nich sobie ochoczo podskakują. Zawsze mnie to zastanawiało. Gdzieś widziałem w Niemczech. Byłem w sklepie z różnymi gadżetami, bo tam były takie śmieszne też gadżety jak poduszka do spania, ala bimbały i w ogóle. I powiem wam, wszedłem tam, no i widziałem majtki damskie Z gumowym dinksikiem takim wbudowanym. I tak sobie pomyślałem, to jest chyba do jazdy, słuchajcie, konnej. No bo do czego innego, no. Założy sobie taką bieliznę, wiecie, z tym dinksikiem, mini falusikiem, że tak powiem. No i jak jeździ na takim koniu, wiecie, się buja, no to niezło musi jej to sprawiać frajdę. Taka ciekawostka. Nie pamiętam, ile ten gadżet kosztował, ale chyba coś koło szesnastu, osiemnastu euro. Więc takie rzeczy też są. Dobra, panowie i panie, trzeba kończyć to nagranie, robi się szaro, muszę tutaj wędkę przerzucić. Może jeszcze chociaż jedną małą rybkę złowię, żeby tutaj założyć na drugą wędkę, bo rozłożyłem ją na darmo. Ach, kryzys, trzeba było wziąć rybki z zamrażalnika rezerwowe. No jeżdżą sobie tam na koniach, ludzie spacerują. Dzisiaj była jeszcze ładna pogoda, dwie godzinki się poopalałem, byłem na siłce, mówię, wieczorkiem wyruszę na ryby. No takie opowieści dziwnej treści, takie moje obserwacje. Tak Nygus spędza swoje marne życie bezrobotnego. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszonka.